Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Lena, a dzisiaj jest ze mną specjalny gość! Gościu, zapraszam! Sisters. To jest moja siostra i bardzo chcieliście z nią odcinek, więc taki też pojawia się na moim kanale.
Tak, więc na waszą prośbę zmusiła mnie do tego.
Musiłam, ale się udało. Mamy pytanka, które zadawaliście mi na moim Instagramie.
Mrugam dwa razy.
Macie w ogóle na naszych głowach nasz Instagram.
Tak, tu się pewnie gdzieś pojawi, no zapraszam.
Tak. Ehm...
Wcale nie jest jeździecki.
I mamy tutaj mąkę i generalnie jeśli na przykład będzie pytanie, która z nas jest wyższa i ja twierdzę, że Natalka jest wyższa, to wtedy pff, chociaż to nieprawda. <laughs> Tak.
No dlatego ja twierdzę, że ty jesteś wyższa, bo taka prawda.
Dobra, więc zapraszam was do...
Tego trzeba... A może wytłumacz zasady?
No powiedziałam, że ten to tu.
Tak, to, to były pytania, które zadaliście dzielnie na Instagramie.
<laughs> To mówiłam już to.
Dobra, nieważne. Do tego trzeba związać włosy.
Dobra. Zapraszam was do oglądania.
To jest za mąka w ogóle? Jakaś żytnia?
Pszenna, żytnia.
A to była z nią przygoda w sklepie, bo ja najpierw wzięłam rozwaloną mąkę, się okazało, i wybuchła mi przy kasie w...
No i właśnie taka była historia Natalii. Możemy w sumie już zaczynać, bo mamy dużo pytań. <laughs> Czy ty zjadłaś mąkę?
Tak. Nie, powąchałam.
Dobra. Czekaj, ja muszę się przesunąć.
Mamy najpierw...
Ja się boję!
O Jezu, czego ty się boisz?
Że mi...
Przestań.
Patrz.
Ale obniż się, bo jak ja mam ci się zamachnąć?
Nie mam! No, <laughs> zamachnąć!
Nie gadaj tak.
Dobra.
Yy, Okej.
Ale to nie są pierwsze, czy pierwsze?
To są pierwsze. Mamy tutaj takie listę takich pytań.
Pytanka.
Będziemy wybierać nie wszystkie, bo niektóre nie mają sensu, a niektóre po prostu nie jesteśmy w stanie ich rozstrzygnąć. Yy, chyba, nie wiem. Dobra, yy, pierwsze pytanie jest, która częściej jest w domu?
Tak, ja czy... <laughs>
<laughs> Zorro, tylko taki biały Zorro.
Mam to w nosie!
Lena częściej jest w domu, bo, no bo ja mam treningi codziennie i <laughs> mnie gdzieś mniej więcej codziennie nie ma w domu. Tak wychodzi.
<laughs> Duszę się.
Dobra. Yy, która lepiej się uczy? Ej, to nieprawda!
Prawda!
To nieprawda! To nieprawda, to jest...
Prawda?
Nie, w podstawówce ja się lepiej uczyłam, jak, jak byłam w podstawówce.
Ale jesteś w liceum teraz.
Dobra, liceum się nie liczy. E, okej.
Mówiłam, to ci się nie nakruszę.
<clears throat> Tutaj jest teraz kolejne pytanie. Ma więcej swoich zdjęć.
Ja nie mam prawie żała, żadnej swoich
Masz mnóstwo swoich twarz.
swoich twarzy.
E, która <laughs> swoich twarz. Która e, ten. Tu jest kolejne pytanie.
Biedni sąsiedzi.
Która jest większym leniem?
To mi wpadło do nosa.
No, tu jest twoja twarz odbita.
Pachnę chlebem. Czuję chleb. Ale taki kaszubski chleb. Uhu. Ale ten... Jak wyglądam jak mim, mógłby być memem. Mm. Kolejne pytanie. Yy, która jest milsza? Zdecydowanie Lena jest milsza, ona ma jakieś poczucie.
Czy już sobie wygładziłem? Czekaj, bo muszę...
Tobie się zaraz zobaczę, ty w ogóle. Lena, jak może tego nie słychać na filmie, ale jak ja jej przykładam rękę do twarzy, to ona robi tak <gasps> tak jakby nurkowała.
<laughs> No jakbym nurkowała.
Trochę trzeba zwolnić, mi się wydaje.
Jestem milsza.
Yy, która jest... Nie, która... Która... Yy, pytanie.
<laughs> Która?
Która dłużej śpi?
Pytanie. Czy ja wiem, bo ty jeździsz na przykład na ósmą na, na konie, a ja wtedy śpię do dwunastej. O!
Mm, nie, w sumie jest... <laughs> Nie pożygaj się.
To razem! <laughs> Hej, teraz ty.
Złóż
<laughs> Co ty robisz? Mimos! Znowu kichnę.
Jestem jak smok. Okej, kolejne.
Hej!
<laughs> Możesz mi jechać w mąkę. O matko. Która ma więcej znajomych? No chyba ja mam więcej znajomych!
Nie.
Ja mam więcej znajomych.
Ale mnie bardziej lubią.
Taki żart.
Ej. Brum!
Wium, wium, wium. Która jest wredniejsza?
Ja się nakruszyłam na ciebie jakoś tak się bardzo...
Mówię coś.
Aha.
Która jest wredniejsza?
Ona.
<laughs> A mój nos!
Wredziarz.
Tak, to
Chodź!
To mi dalej śmieszy. Która siedzi dłużej w toalecie?
Obydwie. Siedzimy tyle samo, bo siedzimy na telefonie.
<laughs> Mam uszy białe. A to w ogóle jest śmieszne, bo mam podkład na twarzy i ta mąka się zrobiła trochę taka pomarańczowa.
To znaczy, że jesteśmy...
Pada mi śnieg przed oczami, mam taką prywatną chmurkę.
Ej, poczekaj. Co się stało? Coś się stało. Co ty robisz? Dlaczego mamy dziury w stole, przez które wypada ta mąka na podłogę?
Nie wiem.
A to ci powiedziałam, że nie nakruszę. Dobra, dalej.
Idźmy dalej.
Ale masz mąkę na telefonie.
E, która jest y, grubsza? Może tak, wyjaśnijmy sobie to. Nie jestem grubsza, jestem po prostu szersza i bardziej okrąglejsza. Bo zobaczcie, wyglądasz jak plastuś, jak tu masz takie uszy.
Puh.
O, piesek też chce wyglądać.
Lena po prostu jest, no, no, no widzie, widzieliście, o, siema Gałgan. Ty chcesz mączkę?
Nie!
Lena po prostu jest postury Slendermana, a ja e, mam e, figurę klepsydry. Nie no, taka bardziej trochę większa, która e, dłużej jeździ konno.
Boom! O, ty, ty...
O, tu już nie ma mąki.
No, ja sobie tu dalej cały czas tak poprawiam. Popraw sobie, to chyba nie ma.
E, muszę sobie poprawić, bo przywaliłam stół nosem. Ja jeżdżę konno od jedenastu lat, a jedenaście, jedenaście, tak, tak.
Jeden, więcej, Natalia. Uh-uh, bo ty jesteś rok teraz w tej nowej stajni, a tamtej jeździłaś jedenaście.
E, nie w tej nowej stajni, tylko w stajni K J Koko Brzeźniki, którą bardzo serdecznie polecam.
I pozdrawiamy dziewczyny, bo wiemy, że oglądacie.
Dokładnie, pozdrawiamy dziewczyny, bo one też zadawały pewne pytania i pół, i też one były. Tutaj jest teraz kolejne pytanie, która ma lepszy ubiór? Niestety z bólem <laughs> serca muszę przyznać, że to jest prawda.
<laughs> Jak ja? Ej, ja otworzyłam buzię!
Fu, fu, glut ci starczy! Zrobiłaś chleb z ciasta. Zrobiłaś ciasto z, z nosa, z gluta z nosa.
Ej, patrzcie!
Fu, nie rób tak, to jest obrzydliwe, nikt nie chce oglądać tego, czy masz migdałki, czy nie. <laughs> Fuj, fuj.
<laughs> No bo musiałaś mi włożyć drugi raz mąkę.
Lena się zdecydowanie lepiej ubiera ode mnie, ja ubieram to, co mi po prostu w ręce wpadnie, albo to, co znajdę na...
Chyba muszę wypluć. <laughs> Mam mąkę na zęb.
No to idź na...
Moment. Muszę wypluć mąkę.
Zapraszam również na mojego TikToka n kropka ignaczaku. Zapraszam bardzo serdecznie, to wcale nie jest no promo.
Ała, oczy! Pani sąsiadka się patrzyła.
Tu, e... Dobra. Kolejne pytanie.
Aj, mam taką masę w buzi.
Która ma większy pokój?
To jest specjalnie wybierasz te pytania.
Tak, Lena ma większy pokój, ale to dzięki mnie, bo ja po prostu wzięłam ten mniejszy, bo stwierdziłam, że...
Nie, bo miały być takie same pokonie. Po, pokonie.
Tak, rodzice mówi nam, że są takie same, ale no wyszło jak wyszło. Wiadomo, kto jest pupilkiem.
Faworyzacja. Właśnie, to jest takie pytanie, kto jest pupilkiem rodziców.
A no jest takie pytanie, kto jest pupilkiem rodziców.
No i zdecydowanie ja tu jestem pupilkiem rodziców.
Yy, która jest bardziej wkurzająca? To jest...
Spadaj tam! Spadaj!
Lena jest bardziej ode mnie, ja jestem tylko trochę. W ogóle co ty ja tu się wypowiadam, bo ty to twój kanał, ty prowadzisz.
Nie. Patrzcie, mam mąkę. <laughs> Mam takie gluty <laughs> mączne.
O Boże.
Mam rzęsy.
Która jest ładniejsza? Z, bu- z bólem se... No Lena, czyń honory. Czyń honory.
To jest...
Dobra, jesteśmy piękne, obydwie. Mówiłem, że nie ma idealnego rodzeństwa.
Która... Yy, yy, która ma krótsze włosy.
Ona wybiera specjalnie te pytanie. Teraz ja chcę jakieś wybrać, ty.
Ale żeby się nie powtarzały.
Ej, wyłączyłam telefon.
A jak ten telefon jest cały w mące, on już nie wie, co się dzieje.
Okej.
Tylko wybierz takie, które nie były, żeby się, bo tam się powtarza parę.
Wywołuje częściej kłótni. Aha, dobra, to do mnie było.
To już było już.
Mm-mm.
To już było już, tak, to było. Kto wywołuje częściej kłótnie.
A, no to ja tak. Jest ładniejsza, jest bardziej wkurzająca.
Chyba. To już było, ja jestem ładniejsza.
Jest starsza. Jest starsza o... Ile?
pięć lat. Tak, jestem starsza o pięć lat, więc możecie sobie obliczyć, jak chcecie się dowiedzieć, ile mam lat, bo ja wam nie powiem. Taka.
Dłużej siedzi w toalecie.
To już było.
Nie było tego! Co ty gadasz? Nie było!
Było! No jak nie było?
A nie, no było. Więcej je. Ona dużo je.
Niestety bardzo dużo, co się przekłada na to, że dosłownie nie mogłam wejść w swoją piżamę.
Błyska intelektem. <laughs> Ona błyska intelektem zawsze. O Boże. Okej, tutaj pytanie od naszej wiernej fanki. Jest bardziej crazy.
To w sumie chyba...
Obydwie. Obydwie jesteśmy crazy razy. Jak nie ma rodziców w domu, to jesteśmy bardziej crazy razy.
Tak. Zgadza się bardzo często. Jak była choinka, to bombki leciały na potęgę.
Bardziej kocha mojego ulubionego czołga Nicolettę. To jest Natalki koń jakby coś. A, trochę wpadła! A ja mam to w, na ustach, w buzi i w, w każdym otworze mojego ciała. Znaczy może nie w każdym.
Jak to moja pani od matematyki mówi, robimy przykład D, na, zaczynający się na literę D, jak wiadomo co.
Co?
No <laughs> nie wiem, to nie miało sensu. Wytnij to potem. Wytnij to. A to jakoś szybko nam poszło, wiesz?
No, bo jeszcze nie skończyłyśmy. <clears throat>
Słyszysz jak? O nie, moje spodnie.
Bardziej lubię Arctic Monkeys.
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 No to ja.
Boom! Gdzie ma cow?
Być about ghost?
<laughs> Gdzie ma ghost,
O właśnie, być about ghost. I can go on the on.
Lepiej się uczy.
No to ja.
Jest bardziej lubiana.
No chyba nie.
<laughs> Wow. Ej, szybko poszło.
Mogę zrobić z siebie taką pandę?
To jest trzydzieści dwa pytania.
To jest, to jest trzydzieści dwa pytania, to jest.
Boli. <laughs> Tam były trzydzieści dwa pytania w sensie. W sensie ja myślałam, że serio moja, moja mama powiedziała, że powiedziałam, czemu tak mało wzięłaś tej mąki tutaj? <laughs> Czemu kupiłaś tak mało mąki? <laughs> Po czym mama powiedziała, co jak tam czemuście tutaj w tej buzi, to co ja później zrobię? W sumie dobrze, że nic tego nie zrobię, bo tam są już nasze wszystko.
Teraz ten, zdrapiemy i zrobimy chleb.
Um, chyba tutaj jest wszystko.
Czy to już jest koniec? Tak, to trwa jedenaście minut. Więc... Ee, no cóż, zbliżyliśmy się do końca.
Czekaj.
Bardzo dziękuję wszystkim serdecznie za, za miłe słowa, za to, że chcecie mnie zobaczyć na filmie. Pojawiłam się tak późno, ogólnie dałam Lenie warunek, że jak będzie miała półtora miliona subskrypcji, to wtedy się pojawię. Nie wiem, czy to zagroziło mojej...
To jest prawie półtora miliona, bo to jest pół, <laughs> pół do setki. W sensie więcej. O!
Co?
Nasza mama.
O. Pięknie. Więc nie wiem, czy to <clears throat> jakoś moja reputacja internetowa na tym podupadnie,
Ale nie, poczekaj! Jeszcze ma więcej zwierząt. Jeszcze ma więcej zwierząt jest.
ale mamy tu tyle samo.
Nie, bo ty masz konia, pies jest na ciebie przypisany i masz psa.
No to, to się nie liczy, że jest pies na mnie przypisany.
Jest! Liczy się!
No,
Nurkuj tam! Ja mam tylko świn, świn.
moje okulary!
<laughs> Nie są wcale brudne.
Nie, wcale nie są brudne. Jakie mam... Pewnie w majtkach mam tą mąkę nawet.
Jest. Jeszcze która jest gigakoksem. Ja jestem gigakoksem.
Ja jestem gigakoksem.
To obydwie jesteśmy gigakoksami, okej? No. To chyba teraz już wszystko byłoby na tyle. Każdy możliwy samochód jedzie wolniej teraz niż <laughs> zawsze, mi się tak wydaje.
Zaraz kichnę. A jak ja kichnę, to...
<laughs> Ale masz tutaj drugą brodę teraz, jak się tak napięłaś.
Nie, nie mogę tak robić. No właśnie to jest to, że ja więcej jem.
No, ale
Właśnie, ale sushi czeka w domu, więc...
chcieliście Natalkę na filmach, więc
O, ale się ten, ale się ugniata. Może zro- możemy zrobić teraz ten, slime. Chcieliście mnie na filmie, to macie mnie na filmie. Yy, to było szybkie, krótkie, więc yy, no... Trochę się dowiedzie- dowiedzieliście się trochę o mnie.
bardzo was kochamy.
Jak coś będziecie chcieli, to może się jeszcze zastanowię.
Tak i następny film dwadzieścia cztery godziny z moją siostrą w kajdankach.
Chyba...
<laughs>
Chyba... Chyba... Nie ma takiej opcji w ogóle.
E, zamawiam już kajdanki.
Ja ci zamówię kajdanki, cię przypnę tam do płotu i cię będą te dziki, co tu łażą, zżerały.
Tutaj nawet nie ma dzików.
Są dziki, chodzą tu. Takie małe, podobne do kotów, ale <laughs> chodzą tu dziki.
Ja myślę, że to koty, wiesz?
Dobrze. Nie, nie wydaje mi się.
Hej, mam gardło mnie.
Ja mam na rzęsach.
Nie róbcie tego w domu, można się udusić. Nie polecam. Ej, nasza sąsiadka się strasznie na nas patrzy. Jakoś tak.
Ciekawe dlaczego. Dziękuję bardzo.
Buźka!
Pa, pa.
Brawo!
Mama nas do domu nie wpuści.